Dzień dobry, witamy Państwa w porannych pytaniach Radia Olsztyn. Aleksandra Skrago przy mikrofonie, a moim i Państwa gościem jest Artur Chojecki, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Jak nastroje na trzy dni przed głosowaniem, przed wyborami prezydenta w Polsce?
No myślę, że na, na, cały czas jesteśmy w bardzo dużym y, skupieniu i w bardzo takim y, w, no, nastawieni na, na, na działanie jeszcze, jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt godzin kampanii wyborczej. Chcemy je co do, do ostatniej minuty wykorzystać najlepiej po to, żeby, żeby pokazać i program, ale także takie prawdziwe oblicze, no dzisiaj niestety bardzo mocno zniekształcane przez niektóre media naszego kandydata Karola Nawrockiego, więc jakby do końca będziemy działać, i, ale nastroje są optymistyczne i, i mamy nadzieję, a wręcz myślę, że jesteśmy przekonani o tym, że, że w niedzielę będziemy mogli świętować sukces.
Na pewno to nie będzie łatwe, ta walka do samego końca. Wczoraj chociażby oba obozy zwierały szyki w Olsztynie, zarówno popierających kandydata Prawa i Sprawiedliwości, jak i Koalicji Obywatelskiej spotykali się w Olsztynie mniej więcej w tym samym czasie, żeby przekonywać jeszcze niezdecydowanych. Tych niezdecydowanych jest jeszcze kilka procent. Mhm. Jest o co walczyć.
No tak, dlatego mówię, tak, dlatego każda godzina, a, a nawet każda minuta jeszcze do, do piątku, do, do północy będzie ważna i będzie, i my w, w takim duchu też robiliśmy tą naszą, nasze spotkanie, na, na, nasz wiec, nasze, naszą też konferencję prasową z parlamentarzystami po to, aby mówić o tym, że no, każdy może, może jeszcze przyczynić się do zwycięstwa Karola Nawrockiego, rozmawiając z sąsiadem, przekazując ulotkę, przekazując y, informacje na temat naszego kandydata, na temat jego programu, bo no ja chcę jakby też... Y, ja zdaję sobie sprawę, że nie jestem obiektywny w tym, w tym co będę mówił, ale, ale no jestem przekonany, że taki w miarę całościowy program, wizję prezydentury, no przedstawił w zasadzie tylko Karol Nawrocki, no bo dotykającą różnych obszarów życia, od rozwoju, od tego, że, że będzie kontynuował budowę C P K, budowę atomu, którą dzisiaj no, mamy wiele symptomów tego, że jest zatrzymywana, przynajmniej bardzo mocno opóźniana, że będzie, że dochowa, zachowa wszystkie programy społeczne, które, które wprowadził, wprowadziło Prawo i Sprawiedliwość i Zjednoczona Prawica, że, że nie wyśle wojsk polskich na Ukrainę, że będzie zabiegał o to i będzie, będzie, stał, będzie strażnikiem, będzie strażnikiem także dobrostanu emerytów w postaci trzynastej, czternastej emerytury, takich bardzo, bardzo dobrych waloryzacji także tych emerytur, więc, więc no, program był szeroki i, i kwestie podatkowe także, szczególnie dla, dla rodzin. To, no to, to, to wszystko wybrzmiało w programie Karola Nawrockiego. No i, dzi- i dzisiaj chcemy też na końcówce kampanii o tym przypominać.
Walka toczy się w dużej mierze o głosy, które zostały oddane na Sławomira Mentzena. Jak pan się czuł, oglądając rozmowę Karola Nawrockiego ze Sławomirem Mentzenem? To było zgadzanie się na wszystko, na wszystkie propozycje, podpiszę wszystko?
Panie redaktor, ja chcę tylko powiedzieć, że zdecydowana większość tych postulatów Sławomira Mentzena zafunkcjonowała, niektóre może nie, nie, nie tak wyraźnie, nie tak, nie, nie, ale one wszystkie gdzieś tam funkcjonowały, bo i kwestie podatkowe, i kwestie właśnie wojsk na Ukrainie, na Ukrainie, i kwestia euro, i kwestia, no to, to są wszystko rzeczy, które, które w programie Karola Nawrockiego, a, a, a wręcz wcześniej w programie Prawa i Sprawiedliwości funkcjonowały, więc to
Jasne, ale były tam też punkty dyskutowane dotyczące bezpośrednio tego, co robiło Prawo i Sprawiedliwość. I tutaj Karol Nawrocki już wypierał się wielu rzeczy.
ja myślę, że ja myślę, że to jest, to, to jakby pokazuje także właściwość wyboru Karola Nawrockiego na kandydata, ponieważ to często wzbudzało albo uśmieszek niedowierzania, albo czasami wręcz kpinę, czy to jest, że to jest kandydat Jarosława Kaczyńskiego wręcz, albo że, że to jest twardy, twardy członek Prawa i Sprawiedliwości. Otóż, otóż właśnie nie. Karol Nawrocki jest autentycznie bezpartyjnym kandydatem, kandydatem w pierwszej kolejności zgłoszonym przez Komitet Obywatelski, a poparty przez Prawo i Sprawiedliwość i, i tego typu, tego typu różnice mają prawo się objawić i Karol Nawrocki, jestem przekonany, jako prezydent, no będzie przede wszystkim strażnikiem swojego programu, a nie, a nie w stu procentach programu Prawa i Sprawiedliwości, bo, no bo prezydent, prezydent jakby odpowiada za, za całość, odpowiada za, ma, ma też obowiązki wynikające z tego, że, że jest właśnie prezydentem i, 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 i musi stać na straży, na straży jakby praw wszystkich obywateli i, i te różnice ma, mają prawo wybrzmieć. One, one w tych postulatach wybrzmiały i my przyjmujemy jako Prawo i Sprawiedliwość, przyjmujemy to do wiadomości i w naszych działaniach programowych będziemy musieli się do tego dostosować.
Prezydent powinien być też człowiekiem wiarygodnym i godnym zaufania. Tymczasem przeszłość Karola Nawrockiego to był jeden z głównych tematów tej kampanii. Czy pana nie martwi?
Pani, pa, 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 pani redaktor, mnie martwią, martwią mnie w tym znaczeniu, że do czego władza Zdolna jest w ostatnim etapie kampanii.
Nie martwią te doniesienia dotyczące działalności?
Pani redaktor, ja także przechodziłem przez procedury dostępu do informacji tajnych.
Ale o jakiej władzy pan mówi? Mhm.
Wiem, o jakich rzeczach trzeba tam pisać, że to wszystko jest sprawdzane i naprawdę proszę mi wierzyć, gdyby te rzeczy były cokolwiek prawdopodobne chociaż, to Karol Nawrocki nigdy nie dostałby dostępu do informacji tajnych, ściśle tajnych, bo, bo, bo tu na szali leży bezpieczeństwo Polski. To na, na szali leży to, że kandydat, który jest y, y, niewiarygodny, że kandydat, który dopuszcza się tego, który dopuszczałby się tego typu rzeczy, byłby narażony na szantaże, różnego rodzaju szantaże, szczególnie obcych mocarstw, więc dzisiaj na ostatnim, na ostatnim tygodniach, w ostatnim tygodniach kampanii yy, no, są jakby kompletnie niewiarygodne.
Ale sam kandydat przecież nie zaprzeczał wielu rzeczom. Sam kandydat jednak nie zaprzeczał niektórym rzeczom, chociażby jeśli chodzi o kwestię ustawek. Czy taka osoba według pana powinna sprawować urząd prezydenta?
Panie redaktor, no wczoraj, wczoraj miałem okazję posłuchać y, rozmowy w Kanale Zero z prezydentem Andrzejem Dudą i on, ja myślę, że to jakoś no, wytłumaczył y, w taki, no, no, w, w losach każdego człowieka jakby są różne etapy i różne, i różne momenty w życiu. No, czasami są takie bardziej burzliwe i czasami, czasami człowiek jakby spokojnie przechodzi, ale ważne jest to, jakim dziś jest człowiekiem, jak działa, jak działa nie od września ubiegłego roku, tylko jak działa od kilkunastu lat, odkąd, odkąd stał się dorosły, jak założył rodzinę, ma, ma, ma dzieci, dba o swoją rodzinę, dba o, o instytucje, które mu powierzono.
Czyli to były błędy młodości, tak by pan to podsumowywał. Karol Nawrocki razem z panem zresztą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przed wyborami parlamentarnymi w Olsztynie, przed pomnikiem zwanym Szubienice mówił o tym, że powinno to zniknąć. Nie doszło do tego, nie udało się przeprowadzić tego.
Zabrakło nam, zabrakło nam czasu.
Zabrakło czasu.
Zabrakło czasu, bo no dosłownie ja bym to określił kilku tygodni na to, żeby to zrealizować. No jakby
Zabrakło skuteczności też.
wybory, wybory. Panie redaktor, tam była sytuacja taka, że nie można było tego zrobić w momencie, kiedy, kiedy weszła ustawa o dekomunizacji, bo był w rejestrze zabytków. A i prezy- mógł to zrobić prezydent Olsztyna wtedy, ale odmówił, nie chciał, choć nawet Ministerstwo Kultury proponowało środki na, na zrealizowanie, na przeniesienie, przeniesienie tych szubienic do Muzeum y, Komunizmu, czy, czy, czy jakiegoś muzeum na terenie, na terenie Polski.
Mhm.
Później, kiedy, y, kiedy w procedurze, którą przeprowadziliśmy, wykreśliliśmy y, Wykreśliliśmy szubienicę z rejestru zabytków. Przystąpiliśmy od razu do, do, do działania, no ale to są, to są wszystko zawsze jakieś procedury, pozwolenia i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Długa to była historia, niestety niezakończona ciągle pozytywnie i tutaj pomoc Karola Nawrockiego, jak się okazało, niewiele dała.
I
Panie pośle, przed nami wybory, które zakończą się najprawdopodobniej wynikiem około remisowym. Podziały w naszym społeczeństwie są ogromne. Jak pan widzi rzeczywistość po wyborach? Czy uda nam się Polakom dogadywać, porozumiewać bez agresji, bez wojny polsko-polskiej?
no, wszystko zależy od nas. Wszystko zależy od, od, od społeczeństwa oczywiście, tak?
Od polityków.
Zależy od polityków, zależy od mediów.
Mhm.
Także wszyscy jesteśmy po części winni tej sytuacji, w, w której, w której dzisiaj w jakiś tam sposób jesteśmy jako, jako podzielone społeczeństwo. Każdy powinien zrobić rachunek sumienia z tego i myślę, że każdy ma takie pole, takie miejsce, takie, taką przestrzeń, w której może zakopywać te rowy i, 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 i budować, no bo tylko Polacy zjednoczeni, tylko Polacy będący wspólnotą są w stanie, są w stanie przeciwstawić się zagrożeniom, które z zewnątrz no, do nas płyną i tylko Polacy jako wspólnota są w stanie kontynuować ten, ten no, spektakularny rozwój, który od trzydziestu, od, odkąd upadł komunizm w Polsce się odbywa. No, no, jeszcze raz powtarzam, wszystko to zależy od nas, a mam nadzieję, że na czele tej wspólnoty będzie stał Karol Nawrocki.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Artur Chojecki, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem.
Bardzo dziękuję, panie redaktor, bardzo dziękuję państwu. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Aleksandra Skrago.